Przegrywasz w tradingu przez swoje emocje. Skąd to wiem? Jeżeli podałabym Wam teraz tutaj analizę, mamy take profit, stop loss, entry, prawda? Wszystkie dane, które potrzebujecie mieć. I mamy powiedzmy 5 osób. 5 osób skorzysta z tej analizy. To wiecie co? Prawdopodobnie każda z tych osób będzie miała zupełnie inny wynik, mimo że to jest jedna i ta sama analiza, nawet jeżeli by mieli taki sam stan konta. Dlaczego? Ponieważ zarządzanie ryzykiem, zarządzanie swoimi emocjami ma naprawdę ogromny wpływ w tym, jak my operujemy daną transakcją. Jeżeli ktoś na przykład wklepie tą transakcję tak samo jak ona jest napisana, spoko, to jest najniższa linia oporu, no albo będzie take profit, albo stop loss, bo to są automatyczne poziomy. Natomiast czy to jest zawsze odpowiednia opcja? No niekoniecznie, bo ja osobiście jak robię jakąś analizę, to zmieniam sobie stop loss na break-even w momencie, kiedy jest to dla mnie możliwe i korzystne. Więc tutaj osoba, która tak zrobi i faktycznie później poczeka na ten albo break-even, albo take profit, no to jest powiedzmy albo na zero, albo na proficie, spoko. Więc już lepiej od tej pierwszej. Są jeszcze inne osoby, które jak tylko im wejdzie trochę na minus, to już zamykają, bo są przestraszone, że o Jezu, moje 5 dolarów poszło się, wiemy co. Mamy kolejną osobę, która będzie już miała, nie wiem, 20 dolarów profitu z powiedzmy 200, prawda? To nie, to ja już zamykam, bo już tak dawno nie widziałem profitu, 20 dolarów, kupię sobie za to, nie wiem, XYZ, prawda? Więc tak to działa. Jeżeli Wy nie jesteście w stanie mieć samokontroli, samodyscypliny w tradingu, to daleko tutaj nie zajdziemy. To jest podstawa. Psychologia w tradingu to jest jeden z działów tutaj w mojej edukacji na stronie internetowej, przez którą prowadzę swoich studentów i to jest dosłownie must dla każdej osoby, która się boryka właśnie z sabotowaniem samego siebie. Jeżeli potrzebujesz mentoringu tradingowego, gdzie od A do Z będziesz mieć wytłumaczone, jakich strategii używać, co robić dokładnie, czy ta analiza jest dobrze zrobiona, czy tutaj jest wina po Twojej stronie, czy może to jest niefart na rynku, naprawdę możesz się do mnie odezwać. Nie gryzę, jestem osobą, która jest w stanie naprawdę skutecznie poprowadzić ludzi ku temu, żeby oni tego tradingu się nauczyli. Także jeżeli potrzebujesz pomocy, odezwij się do mnie tutaj i myślę, że jesteśmy w stanie naprawdę bardzo fajnie podziałać.